Cześć, jestem Sylwia Chochuł i jestem przedstawicielem firmy Zepter. Dzisiaj zaprezentuję Wam Państwu wolno stojący nablatowy filtr do wody z odwróconą osmozą. Jest to urządzenie łatwe, proste w obsłudze, nie wymaga podłączenia do prądu. Montuje się go na blacie, nie musi być przy zlewie, może być do 4 metrów troszeczkę dalej, a urządzenie oczyszcza nam wodę z wszystkich metali ciężkich, zanieczyszczeń, a głównie m.in. chloru. Zobaczcie sami, jak on wygląda. Urządzenie wygląda m.in. w ten sposób. Wygląda jak dawny nasz stacjonarny komputer. Jest niewielkich, małych kształtów. Tutaj bardzo często możemy go wykorzystywać jako dodatkową półeczkę w kuchni na blacie. Natomiast jeżeli chodzi o jego obsługę, jest bardzo proste, bo w środku ma gałeczkę, naciśniemy lekko, mamy mały strumień wody. Jeżeli naciśniemy mocno, woda ciągłym strumieniem nam się leje. Natomiast jeżeli chodzi o jego podłączenie, to podłączamy go między innymi tymi dwoma wężykami, które znajdują się z tyłu. Ta niebieska to jest dojście wody z miejskiej albo ze studni, natomiast tą pomarańczową zanieczyszczenia, które są w wodzie, a znajdują się poprzez membranę osmotyczną, są odrzucane i wracają z powrotem do naszej kanalizacji. Jeżeli chodzi o montaż tego urządzenia, to jest on w cenie gratis. Natomiast jeżeli masz więcej pytań, a na pewno masz pytania, a chętnie przeprowadzamy takie testy badania wody, możesz przyjść do nas do biura w Krakowie, przynieść sobie wodę, możesz ją sobie sprawdzić, a przy okazji posłuchać więcej informacji na temat tego wolno stojącego filtra nablatowego Zepter. Pozdrawiam, Sylwia Chochuł, Kraków.